Duchowe zmagania i krwawy pot Jezusa. Jezus upadł na twarz, rozkrzyżował ręce i pogrążył się w modlitwie do Ojca Niebieskiego. W duszy swej toczył nową walkę. Przystąpili do niego aniołowie i w licznych widzeniach przedstawili cały ogrom mąk, jakie miał ponieść dla zadośćuczynienia za grzech. Ukazali mu najpierw całą wspaniałość i świetność człowieka jako wizerunku Bożego przed upadkiem oraz całe jego zeszpecenie i upodlenie po grzechu. Jezus widział źródło wszystkich grzechów w grzechu pierworodnym. Widział istotę i znaczenie wszystkich pożądliwości, a także straszny ich wpływ na władzę duszy i członki ciała. Ogarniał również istotę i znaczenie wszystkich karzących mąk przeciwstawionych żądzom grzechowym. Cierpienie zadośćuczynienia aniołowie przedstawili mu szczegółowo, jako cierpienie ciała i duszy. Żaden język nie zdoła wyrazić lęku i boleści Jezusa na widok tego ogromu mąk odkupienia. Poznawał on nie tylko znaczenie wszystkich mąk czyniących zadość, wynagradzających, stosownie do odpowiednich żądz grzechowych, lecz także znaczenie i historię wszystkich narzędzi męczeńskich oraz grzeszną zaciekłość i złość tych, którzy je wymyślili i kiedykolwiek używali. Jezus, który przyjął na siebie i odczuwał grzechy całego świata, zaczął się pocić krwawym potem. Nastało jakby chwilowe zmaganie się między miłosierdziem i sprawiedliwością Boga, a miłością składającą siebie w ofierze. Chrystus w swoim bóstwie, zjednoczonym z Bogiem Ojcem w Duchu Świętym, potwierdzał na swe człowieczeństwo wyrok, o którego odwrócenie jako Chrystus człowiek tak gorąco błagał Ojca. Niebawem aniołowie opuścili Jezusa, a na jego duszę spadła kolejna nawała strasznej trwogi i boleści. Jezus na Górze Oliwnej jako prawdziwy człowiek dobrowolnie poddał się pokusie ludzkiej od razy do cierpień i śmierci. A oto teraz jawiły się przed nim wszelkie cierpienia, walki, zniewagi i rany, jakie miał znieść przyszły Kościół. Jego oblubienica, odkupiona ceną najświętszej krwi.
Musiał patrzeć na najboleśniejszą dla niego niewdzięczność ludzką. Przed duszą Jezusa stanęły jak żywe wszystkie przyszłe cierpienia Jego apostołów, uczniów i przyjaciół. Widział herezje i schizmy powstałe przez pychę i nieposłuszeństwo. Widział obojętność, przewrotność, zepsucie i złość mnóstwa chrześcijan, różne rodzaje kłamstwa i oszukańczych wykrętów dumnych nauczycieli oraz wszystkie świętokradztwa niegodnych kapłanów i straszne tego następstwa. Widział spustoszenia w Królestwie Bożym na ziemi, w żywej świątyni niewdzięcznej ludzkości, którą wśród mąk niewysłowionych podjął się odkupić i umocnić własną krwią i swoim obdarzyć życiem. Przed duszą udręczonego Jezusa przesuwały się niezliczone obrazy zgorszeń i występków wszystkich wieków. Widział tłumy ludzi, którzy w swej pysze unikają Jego zbawczych ramion wyciągniętych ku nim. Wreszcie dostrzegł mnóstwo takich, którzy nie śmieli jawnie zaprzeć się Go, ale małodusznie, niewiernie i tchórzliwie omijali Kościół, odłączając się od Jego poranionej oblubienicy, a zamiast jej bronić, szli za złoczyńcami. Błądzili, a nie chcieli wejść przez ciasną bramę, by nie zginać karku. Wyciągali ręce ku mgławicom, szli za błędnymi ognikami, ginęli i marli z duchowego głodu. Tymczasem potworne wizje niewdzięczności ludzi, których winę Jezus przyjął na siebie i za których ofiarował się ponieść karę, napływały coraz gwałtowniej ku Niemu. Kilkakrotnie wołał: Ojcze, czy możliwym jest cierpieć dla tych wszystkich niewdzięcznych? Ojcze mój, jeśli nie może ominąć mnie ten kielich i muszę go wypić, niech się stanie wola Twoja. Wśród obrazów nadużyć boskiego miłosierdzia wciąż uwijał się szatan w rozmaitych, obrzydliwych postaciach, stanowiących jakby znamiona różnych rodzajów grzechu, wyobrażających rozkład, ohydę, przerażenie, opór, grzech, słowem kształty diabelskie. Wszystkie te widma popychały, napędzały, uwodziły, dusiły i rozrywały wobec Jezusa całe tłumy ludzi, dla których odkupienia Jezus wstępował na drogę gorzkiej śmierci krzyżowej.
Nakoniec szatan pojawił się w postaci węża, w koronie na głowie. Otaczały go tłumy ludzi, wszystkich czasów i pokoleń, niby zbrojne zastępy różnego wieku, stanu i płci. Uzbrojeni byli w oręż wszelkiego rodzaju i najrozmaitsze narzędzia tortur. Chwilami bili się między sobą, to znów z podwójną wściekłością rzucali się wspólnie na Jezusa, na wyścigi szydząc, przeklinając, plując, wylewając różne plugastwa, miotając pociski, szarpiąc, przebijając go i tnąc. Wśród nich miotał się wąż szatan. Podjudzał przeciw Jezusowi i powalając ich całe masy, szarpał i pochłaniał je.